Cześć, cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Asik kropka p l. Jak widzicie, zagramy sobie w Assassin's Creed Revelations.
Count is good
Pokażę wam jedną z misji, ciekawszych dosyć.
When you are satisfied, Riccardo will
Jest to raczej misja z początku gry.
Are your men prepared to travel?
Nie z samego, troszeczkę, troszeczkę dalej, ale, ale z początku.
Call Carrara. I will have a map drawn up for you within the week.
Mamy cutscenkę, ominę. Gdzie to można ominąć? Pomiń film, okej, akceptuj. Tak, jedziemy. O. Mamy ekran wczytywania, jak to zawsze bywa. Zauważcie, jak zmieniły się kolory w tle. Mamy fajny taki kontrast czerni yy, i niebieskiego.
Feigning solidarity to butcher only janitor. The janitor.
Ok, musimy prze przekupić heroldów w pobliżu arsenalu. Arsenału, by prze... Coś tam, coś tam, nie widziałem. Łapówka. Okej, mamy trzech heroldów. Grafika nie zmieniła się za bardzo. Może troszeczkę polepszyli. Najbardziej to właśnie zmienił się ten styl. Nie są to już renesansowe Włochy, a Konstantynopol. Całkiem ładnie wygląda. Okej, musimy się przyłączyć do tłumu. I co? Jedziemy. No, widzicie, jakiś tłum przed bramą.
That gate will not stay closed for long.
Pewnie będziemy musieli się dostać tam jakąś okrężną drogą. Albo coś, nie wiem. Dotarłem do punktu kontrolnego. Liczba buntowników sześćdziesiąt. Wow, muszę ich ochraniać. O, no i jest walka. Też się za bardzo nie zmieniła od Brotherhooda. Mamy tutaj oczywiście podstawowy cios, czyli taki zwykły. Jednak najbardziej skuteczną, jakby skutecznym ciosem jest kontra. Właśnie taka. Teraz jest to jeszcze bardziej efektowne. Widzicie? Nawet mamy zwolnienia czasu. Musimy chronić tych buntowników, żeby ich nie zabijali. Jest. Ojej. Dobijmy go. W ogóle tutaj gdzieś mam takie o kółeczko. Widzicie, mamy dwa teraz. Mieliśmy jedno zawsze takie kółeczko. Mamy broń podstawową i broń poboczną. Mamy tutaj ostrze z hakiem.
Ogólnie nie zmienił się za bardzo arsenał, jak, za, jak zawsze mamy lekarstwa, truciznę, zwykłe ostrze, tylko teraz mamy właśnie ten hak dodatkowo. No i po prawej stronie mamy zatrute strzałki, petardę odłamkową i tak dalej. Też się za bardzo nie zmieniło, jedyną taką większą nowością są te petardy, ale nie są one za bardzo przydatne. Możemy sobie je jakby samodzielnie robić w specjalnie wyznaczonych miejscach. Okej, a widzicie jaki bullet time? Fajny. I co? Włazimy do środka? Ła, z widłami jadą chłopy. Co to? A, na tych chłopów muszę? Nie. Na nich. O, ten przeciwnik się postawił. Ale za dużo mu to nie dało. Tak, chwilę, chwilę później zginął. Dobra, idziemy. Tak jak w Brotherhoodzie teraz możemy od razu po kontrze rozwalić przeciwnika drugiego. Na przykład może teraz mi się uda, nie. Teraz mi się nie uda. Ten przeciwnik jest jakiś silniejszy. W ogóle ma nawet życie nad głową. Taki pasek. O, teraz może mi się uda. Kontra. O, zabiłem. I następny od razu. Jeszcze następny. No i trzech naraz, widzicie, takie coś. To zdecydowanie ułatwia rozgrywkę. To już zresztą też było w Brotherhoodzie. Ogólnie to jest tak, szczerze mówiąc, bardzo, bardzo podobna gra do Brotherhooda. Gameplayowo nie zmieniło się nic. Graficznie raczej też nie, tylko yy, jakby styl jest trochę zmieniony na Bliski, Bliski Wschód. Ale ja jestem fanem Asasyna, także mi to nie przeszkadza. Jest więcej tego samego, czyli dla mnie lepiej. Nie chciałbym, żeby tu wprowadzali jakieś radykalne zmiany, chyba że na lepsze. Ale to też nie wiadomo, jak to jest zawsze. Ojeny, nie wierzę, no misja nieudana. Porzuciłem miejsce zamieszek, o Jezu. A chciałem go <laughs> dorwać. Dobra. I co teraz? Będzie... Będą się to tam robić? Łe, to już nie idę do tej misji. Chyba że tu będę miał gdzieś checkpoint. Nie, dobra, to ja wam pokażę jakąś inną misję. Albo może nawet wyjdę? Nie, pokażę wam inną misję. Gdzie to jest? Ponownie rozpocznij wyjść z powtórki. Albo dobra, już nie będę szukał. <laughs> O Jezu.
A, w ogóle możemy sobie tak samo jak w Brotherhoodzie wezwać swoich asasynów. Mamy swoją gildię. Teraz Ezio, Ezio jest, znaczy Ezio, Jezu. Jest takim mentorem tych asasynów, jest głównym mi, ich mistrzem. No, już ma swoje lata, ale nadal zachowuje się jak... no zachowuje się. Jest giętki. Tak samo jak wcześniej. Jak nawet nie lepszy. A. O, to jest mój asasyn. Sobie biega, on jeszcze jest taki dosyć słaby. Tam jest lepszy trochę. O. Ci z widłami, nie wiem. O, a tutaj jakiegoś ziomka masakrują. <laughs> Jerzy. <laughs> Jerzy Klarosza. Jerzy Kalosza, Jezu. Nie, tak gramy. O. Kąt, kradzież, kąt, kontratak, a. Mogę się złapać? O, nie dasz się złapać wtedy. O, akurat jest. Odeprze ci rężu bękarcie. Idzie naprzód, jest, byliśmy! Szturmujemy twierdzę, jak to mówią. Teraz pewnie będzie efektowniejsza część tej misji. Chyba, albo nie. Nie wiem. Oj. Dotarłem do punktu kontrolnego. Tutaj jest jakiś, nie wiem, bazarek, nie? Co to jest w ogóle? Co mi się teraz dzieje? Cutscenka będzie? Loading? To chyba pie- koniec pierwszej tej części misji. No, ale to tak mniej więcej to wygląda. A w ogóle możemy poćwiczyć sobie tutaj w samouczku, jak naciśniemy select. Ale nie będę chyba ćwiczył teraz. No, no to pokazałem wam jedną z, z przykładowych misji, jak to wygląda. Może tylko ka- taki kawałek gameplaya. A, a tutaj już możemy sobie y, dowolnie eksplorować miasto. Mamy mapkę. To jest Konstantynopol. Cały. Jak widzicie, to jest spore miasto. Jeszcze jest tutaj trochę nieodkrytego. O. Przychód. O, tak to, tak to wygląda. Oczywiście możemy jak zawsze się wspinać. A, właśnie, tego haka jeszcze wam nie pokazałem. On jest już od początku gry praktycznie. Mm, dzięki temu możemy dostać się do wyż, wy, wcześniej dostępnych miejsc. <clears throat> Patrzcie, na przykład teraz szybciej powinienem się dostać na górę, czy nie? Nie, nie dostanę się szybciej, bo to nie był potrzebny hak, ja nie chciałem wam pokazać, a to mi nie wyszło. Zabijmy go. <laughs> W ogóle oni fajnie wyglądają, zobaczcie. O. Mamy jakąś noc teraz. O, wiem, wbiję sobie na tą wieżyczkę.
To jest... A, nie złapałeś się ty. O, tam jest ten hak właśnie, widzicie jak szybko poszło. O, tam jakieś piórko mamy. No, ta gra się yy, nie pozwoli nam się nudzić na pewno. Zawsze coś. Jak nie jakieś piórko, jakieś dodatkowe yy, zadanie. Czy główny wątek, oczywiście najważniejszy. No, zdecydowanie polecam y, grę fanom serii. Y, ci, którzy nie mieli wcześniej szansy pograć w Asasyna, no to, no to raczej nie polecam, bo nie opłaca się grać w tą część bez znania poprzednich części. Jak tu mogę się dostać? Chyba po drugiej stronie muszę tam iść. Chciałem wbić sobie. No. A, mnie zauważyli tam. A, to jest ten hak. A, już mnie widzą. I strzelają nawet bronią palną. Co, tu jest ten punkt widokowy? Nie wiem. No dobra, tym miłym akcentem kończymy sobie naszą przygodę z Asasynem. Dzięki za uwagę, trzymajcie się. Oglądajcie moje kolejne filmiki. Pa, pa. Zobaczcie w ogóle, jak to wygląda fajnie.